Przypowieści Salomona, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty siódmy. Gdy przypadnie jako burza trwoga na was, a nieszczęście wasze jako wicher nadciągnie, gdy przyjdzie na was nędza i utrapienie. Ten werset niesie głęboką przestrogę, nie tyle groźbę, co realistyczny opis duchowego prawa, które rządzi światem. Kto odrzuca głos mądrości i szydzi z karcenia, ten prędzej czy później stanie wobec konsekwencji, które przychodzą nagle, nieoczekiwanie i z całą mocą. Gdy trwoga przyjdzie jak burza, to nie jest zwykły strach. To nagły, nieopanowany lęk, który ogarnia człowieka bez uprzedzenia. Burza nie daje czasu na przygotowanie. Tak samo działa Boży sąd nad tymi, którzy świadomie ignorują Jego napomnienia. I nieszczęście wasze jak wicher nadciągnie. Nie tylko szybkość, ale też intensywność tej klęski jest wstrząsająca. Wicher nie tylko porywa, niszczy wszystko na swojej drodze. Użyte w oryginale określenie wskazuje na przybycie pełne, ostateczne. To znaczy, to już się dzieje, już nadchodzi, a jego oznaki są widoczne, choć człowiek często je lekceważy, zagłuszony własną arogancją. Gdy przyjdzie na was nędza i utrapienie. Tu otwiera się głębia duchowej tragedii. Nędza to cierpienie zewnętrzne, utrata, upokorzenie, fizyczna bieda, ból, problemy życiowe. Ale utrapienie to coś znacznie gorszego. Wewnętrzne złamanie, rozpad duszy, rozpacz, która odbiera wolę do życia. I właśnie ten stan, gdy cierpienie zewnętrzne łączy się z rozpadem wewnętrznym, jest najciemniejszym punktem człowieczego losu. To chwila, w której człowiek traci nie tylko bezpieczeństwo, ale i nadzieję. Co więcej, w tradycyjnym komentarzu wskazuje się, że ten rodzaj kary spada właśnie na szyderców. Ludzi, którzy nie tylko grzeszą, ale drwią z poprawy, z prawdy i z mądrości. Nad nimi Boże napomnienie nie rozciąga się stopniowo. Ono uderza natychmiast.
Nie z braku miłosierdzia, ale dlatego, że szyderstwo to duchowy bunt, który zamyka serce na wszelkie pouczenie. Tak mówi prorok. A teraz nie szydźcie, aby nie zostało wzmocnione wasze karcenie. To nie są tylko słowa o odległej przyszłości. Każdy z nas staje czasem wobec ostrzeżenia, które Bóg kieruje przez wydarzenia, ludzi, natchnienie wewnętrzne. Gdy człowiek z uporem to ignoruje, gdy gardzi prawdą i traktuje poważne sprawy lekceważąco, wtedy otwiera drzwi tej burzy, która przychodzi niespodziewanie. Ale nawet ten werset, choć surowy, nie pozbawia człowieka nadziei. Bo skoro zagrożenie przychodzi jako konsekwencja lekceważenia mądrości, to drogą ocalenia jest powrót do niej. Nawet w ostatniej chwili, gdy ciemność zaczyna spowijać duszę, można jeszcze podnieść wzrok, zawołać o pomoc i zmienić bieg losu. Bo celem tej wizji nie jest straszenie, ale przebudzenie. I to właśnie jest najgłębsza funkcja tych słów. Nie potępienie, ale ostrzeżenie pełne troski, by człowiek zawrócił, zanim burza go dosięgnie.